Dzwonią do nas pobliskie gminy, podpytują, jak my działamy, bo chcą działać tak samo na, na nasz wzór. Praca w świetlicy nie zaczyna się od czternastej i nie kończy się od dziewiętnastej. Jeżeli chodzimy o pracę pedagoga, wychowawcy, ona trwa dużo dłużej, tak jak już wspomniałaś o tym Halloween, o balu karnawałowym, to do tego trzeba się przygotować. Moje świetlicowe dzieci uwielbiają kreatywne działania, oni tego potrzebują. W takim codziennym pędzie nie wszyscy mają możliwość bawić się, eksplorować świat, doświadczać pewnych rzeczy, że ludzie się popłakali, że dostali, dostali taki upominek. Dla nas to jest niewiele, tak jak mówiłam, ale dla nich to jest coś ważnego. Dla mnie moją taką trochę misją jest pokazać dzieciom to, że my, mając niewiele, możemy pomóc innym. Możemy im pomóc, możemy ich wesprzeć, możemy się rozwijać przy tym i czerpać przyjemność z życia.
Witaj w świecie N G O sów. Naszym dzisiejszym gościem jest Aleksandra Kubicka, która jest głównym pedagogiem w świetlicy Idylla w Radzyminie. Zapraszam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam Cię, Olu. Opowiedzmy więcej, czym jest świetlica, w której pracujesz, kto korzysta z tej świetlicy i jakie działania prowadzicie.
Jesteśmy placówką wsparcia dziennego, do której e, uczestniczą dzieci z rodzin takich z trudnościami wychowawczymi, z różnymi, którzy się borykają z różnymi wyzwaniami.
Jaką ofertę macie w swojej placówce? Jakie zajęcia realizujecie? Co otrzymują dzieciaki podczas pobytu u Was?
W naszej placówce organizujemy zajęcia ogólnorozwojowe. Mamy zajęcia plastyczne, zajęcia matematyczne, mamy język angielski, piątki nawet mamy zajęcia gimnastyczne. Natomiast w naszej świetlicy dzieje się bardzo dużo i bardzo często mamy jakieś dodatkowe atrakcje.
No właśnie, w, w poprzednią niedzielę byliście na biegu, biegu radzymińskim. Opowiedz, co tam się działo, jak nam poszło?
Tak, wpadłam na wspaniały pomysł zapisać dzieci na siódmy bieg Młodzika w Radzyminie. E, spontaniczny zapis, e, gdzie chętne dzieci wzięły udział w zawodach biegowych. Oczywiście to były biegi podzielone na kategorie wiekowe, a co za tym idzie, były różne dystanse. Było bardzo dużo emocji, było bardzo dużo chaosu, było bardzo ciężko, ale co najważniejsze i za co jestem wdzięczna, wszystkie dzieci dobiegły na metę, bez względu na to, które miejsce zajęły. Wszystkie dzieci były wygrane, wszystkie dzieci dostały medale.
Cudownie. A w zeszłym roku braliście udział też w takim turnieju Serduszko Cup, Serduszko dla dzieci. W tym roku wiem, że też planujecie wziąć udział. Jak idą przygotowania, jak idą treningi?
Tak, w ogóle dzieci żyły tymi poprzednimi zawodami z Serduszku Cup i w tym roku dowiedzieliśmy się również, że są te zawody. E, trenujemy co piątek w miarę możliwości, no bo wiadomo, jak nasz pan trener nie daje rady, e, to przekładamy to na inny dzień tygodnia. Przygotowujemy się intensywnie do tego. Oni tym żyją, oni tym żyją, dla nich to jest bardzo ważne.
Myślę, że będzie całkiem spora ekipa, która będzie wam w tym roku również kibicować. A jeżeli ty też prowadzisz organizację pozarządową i chcesz opowiedzieć nam swoją historię, zapraszam do kontaktu. Link znajdziesz w opisie do tego odcinka. No ale dobrze, pojawił się już pan trener, pojawiły, pojawili się specjaliści. Kto was, u was gości w, w ciągu tygodnia? Kto was odwiedza? Jakie zajęcia prowadzi na co dzień?
Na co dzień zajęcia prowadzę ja, gdzie prowadzę zajęcia z matematyki, z plastyki.
Mhm.
Pani Agata czasami prowadzi zajęcia z historii i odwiedza nas, nas jeszcze nauczycielka szkoły podstawowej, która przychodzi i prowadzi zajęcia z angielskiego, z języka angielskiego.
A co macie w programie? Bo wiem, że też pojawiła się edukacja finansowa, ekonomia. Widziałam, że robicie du- dużo fajnych rzeczy w kontekście zarządzania budżetu, że uczycie od podstaw swoich uczestników, no takich życiowych kompetencji.
Tak, bardzo często takie podstawowe zajęcia, które mamy w naszym programie, przeplatamy różnymi dodatkowymi zajęciami. Właśnie tak jak wspomniałaś już wcześniej, jest to edukacja finansowa, są to też programy profilaktyczne.
Jeżeli programy, to też kwestia psychologów, pedagogów. No, sama jesteś pedagogiem, ale wiem, że nie działasz sama, że odwiedzają cię też inni specjaliści. Kto to taki i, i jak to wygląda u was? Jak to wsparcie wygląda i czy jest skierowane tylko i wyłącznie na dzieci, czy także na rodziców?
Tak, to jest ważna kwestia, o której zapomniałam, za co mi wybacz. Przyjeżdża do nas raz w tygodniu psycholog Jacek Niemaszyk i on pracuje głównie z dziećmi, jednak pomaga też również rodzicom. Jeżeli są jakieś wyzwania, gdzie rodzice potrzebują coś przedyskutować, to oczywiście z nimi też się spotyka.
Mhm. A jakie, jakie jest nastawienie rodziców w ogóle do samej placówki, do tego, co robicie? Czy, czy chętnie korzystają też z waszych takich specjalistycznych porad i, i konsultacji?
Tak, przyznam szczerze, że w gminie Radzymin mm, bardzo, cieszymy się dużą popularnością, jeżeli o to chodzi. Chwalą nas kuratorzy społeczni, asystenci rodziny, ale też Opieka społeczna, z którą współpracujemy, jak i również burmistrz gminy Radzymin. Dzwonią do nas pobliskie gminy i pytają, na jakim, obserwują nas, nasze media społecznościowe, nasze profile i podpytują, jak my działamy, bo chcą działać tak samo na, na nasz wzór. Chcą się na nas wzorować.
Czy ja śmiem twierdzić, że świetlica w Radzyminie jest modelową placówką, która wdraża co roku nowe rozwiązania, sprawdzacie, co działa, co nie działa, robicie modyfikacje. Nie, nie było jeszcze tak, żeby rok do roku było dokładnie ten sam program, bo po pierwsze macie wychowanków, którzy już wychodzą spod waszych skrzydeł, pojawiają się nowe osoby, a też świat się zmienia i te potrzeby dzieci są różne i inne.
Dążymy do tego, do, do różnorodności, bo jak wiadomo, gdy jest coś statyczne, gdy jest coś stałe, to mi osobiście się to nudzi. Mhm. Natomiast ja lubię zmiany, ja lubię działać kreatywnie yy, i, i jestem otwarta na nowe wyzwania. I jeżeli coś pojawia się gdzieś w jakiejś przestrzeni, co można zmienić, co można ulepszyć, mhm. ja jestem otwarta i my zawsze działamy bez, bez żadnego problemu.
Bo ja obserwując media społecznościowe, to mam takie tu Halloween, tu jakieś, jakieś pisanki, tu Dzień Dziecka. To co chwilę jest generalnie coś i wszystko to wiąże się z jakąś super imprezą, super atrakcją, z działaniami kreatywnymi, z, z takim pełnym zaangażowaniem dzieci w to, co robicie. Skąd pomysły?
Z mojej głowy. No, jak wiadomo, jestem nauczycielem edukacji wczesnoszkolnej, no i w sumie kreatywność to jest y, pierwsze imię. Ja od zawsze lubiłam kreatywne działania. No niestety moje prywatne dzieci nie lubią kreatywnego działania. Na szczęście moje świetlicowe dzieci uwielbiają kreatywne działania. Oni tego potrzebują. W takim codziennym pędzie um, nie wszyscy mają możliwość bawić się, eksplorować świat, doświadczać pewnych rzeczy, a ja lubię poszukiwać. Lubię nowe wyzwania, lubię nowe zadania. Szukam. Ja po prostu szukam inspiracji, inspiruję się i, i działam. I działam dla dzieci.
Jeżeli masz usługi, które są skierowane bezpośrednio do trzeciego sektora, napisz do nas, możesz zostać sponsorem tego programu. Zapraszam. Inspiracja inspiracją, ale też mam poczucie, że jesteś jako no, główny pedagog świetlicy bardzo otwarta na współpracę i też szukasz takich nietuzinkowych rozwiązań, między innymi też współpracy z biznesem w kontekście pokazywaniu dzieciom świata i szukania różnych partnerstw zewnętrznych.
No skąd to ci się wszystko bierze? Skąd na to energia, skąd na to siła? Wiesz, to, to jest praca bardzo taka angażująca, bo, bo jednak działacie od czternastej do dziewiętnastej, pięć dni w tygodniu, gdzie trzeba odrobić lekcje, nakarmić dzieciaki, zrobić jakiś program edukacyjny, a jeszcze jest czas na to, żeby połapać jakieś takie dodatkowe właśnie inicjatywy, wycieczki, partnerstwa.
Praca w świetlicy nie zaczyna się od czternastej i nie kończy się od dziewiętnastej. Jeżeli chodzimy o pracę pedagoga, wychowawcy. Ona, ona trwa dużo dłużej, bo jak wiadomo, tak jak już wspomniałaś o tym Halloween, o balu karnawałowym, to do tego trzeba się przygotować. Co do takich różnych inicjatyw, które tą otwartość na te inicjatywy, mi zależy na tym, żeby ich nauczyć, żeby im pokazać, że my, mając siebie, mając niewiele, no bo to są dzieci, które się uczą dopiero, y, mogą też dawać innym przykład, mogą się dzielić z innymi tym, co mają. Tak? Czyli tak jak na przykład braliśmy udział w misji Piernik w grudniu, gdzie tworzyliśmy pierniki i paczki prezentowe dla seniorów z domów pomocy społecznej. Nas to niewiele kosztowało. Nas to kosztowało tak naprawdę tylko upiec, udekorować i wysłać. Ale to też są ludzie, którzy też potrzebują pomocy, którzy potrzebują wsparcia, którzy potrzebują towarzystwa. I dostaliśmy przepiękny dyplom z podziękowaniem, spe- piękną wiadomość, że ludzie się popłakali, że dostali, dostali taki upominek. Dla nas to jest niewiele, tak jak mówiłam, ale dla nich to jest coś ważnego. Dla mnie moją taką trochę misją jest pokazać dzieciom to, że my, mając niewiele, możemy pomóc innym. Możemy im pomóc, możemy ich wesprzeć, możemy się rozwijać przy tym i czerpać przyjemność z życia.
Mówisz, że mając niewiele i absolutnie się z tym zgodzę, natomiast chciałabym też zaznaczyć, że no nie udałoby się stworzyć takiego wspaniałego miejsca, gdyby jednak nie gmina Radzymin, która jest głównym finansującym cały projekt i z którym, z którą jako jednostką samorządu terytorialnego współpracuje się no naprawdę modelowo i dobrze, nie? Jak oceniasz tą współpracę? Ty tak będąc w środku.
E, tak, praca z gminą Radzymin jest wzorowa. Naprawdę, gdy jest jakaś trudność, gdy, gdy napotykamy się z jakimś wyzwaniem e, i kontaktujemy się z organami gminy Radzymin, e, od razu nam pomagają. Od razu są tak naprawdę każdą odpowiedź dostajemy od razu, tak? Czy na przykład, nie wiem, mamy jakąś akcję albo my sami zorganizujemy akcję, bo to nie, to nie tylko gmina Radzymin, bo to też jest y, Straż Pożarna, Państwowa Straż Pożarna. Też mieliśmy akcję wspomagającą Straż Pożarną i też dostaliśmy piękne podziękowania, więc oni są otwarci na kontakt. Widać, że chcą też y, edukować, chcą wspierać, chcą pomagać tym swoim y, mieszkańcom gminy.
Tak? I tra- trafił swój na swego.
Swego. Mhm. I dzięki temu, tak, dzięki temu ten projekt może, może się rozwijać i rok do roku po prostu wygląda to coraz bardziej y, okazale.
Trafił swój na swego.
Jakie plany na drugie półrocze tego roku? Co macie zamiar wprowadzić, co zrealizować, jakie wyzwania przed wami i jakie plany?
Jak wiesz, teraz jest bardzo gorący czas, gdzie, gdzie skupiamy się na zakończeniu roku szkolnego. Odkąd nasze dzieci są pod naszą opieką, przechodzą z roku na rok, nie powtarzają klasy, co jest dla nas ważne, bo kładziemy też duży nacisk na, na naukę, na edukację. Tak? I na tym się skupiamy teraz naj, najbardziej. Natomiast od września będziemy wdrażać kolejne programy rekomendowane, które oczywiście będę ja realizowała, nieskromnie przyznając.
Bardzo się cieszę.
E, także dzieje się, naprawdę się dużo dzieje, a kto wie, co jeszcze w międzyczasie przyjdzie tej Oli Kubickiej do głowy.
No właśnie, ja też jestem ciekawa, strach się bać. Ja, Olu, życzę wam rozwoju, bo wiem już, że zarząd szykuje dla was kolejne niespodzianki i wyzwania projektowe, tak aby dzieci w Radzyminie, nie tylko dzieci, ale też żeby rodziny w Radzyminie były jak najlepiej zaopiekowane i żeby mogły wzrastać, a także tworzyć właśnie fantastyczne społeczeństwo obywatelskie. Także ja za dzisiejszą rozmowę bardzo serdecznie ci dziękuję, życzę samych pomyślności i wszystkiego dobrego.
Dziękuję ci również.